Dasz wiarę, <laughs> dasz wiarę, że dużo ludzi myśli, że mm, w marketingu rekomendacyjnym pracuje na ciebie. A widzicie, tu, tu jest tak, że każdy pracuje na swój sukces i każdy buduje swój jakby taki małe imperium biznesowe. E, oczywiście za pomoc, za to, że, że się pomaga komuś, później lider ma pięć procent od takiej osoby, ale dopiero wtedy, kiedy ta osoba osiągnie sukces. Czyli tak naprawdę na początku to ja inwestuję czas, swoje umiejętności, wszystko, żeby pomóc tej osobie, a wcale nie wiem, czy to będzie jakiś lider, czy to będzie w ogóle jakiś sukces, tak? Bo później się tym osobom nic nie chce. A w korporacji, czy pracujesz na, rzeczywiście na swój sukces, czy na sukces prezesa, czy na sukces swojego dyrektora, czy w sklepie pracujesz na sukces swojego właściciela sklepu, czy na swój sukces? No, trzeba się zastanowić, naprawdę, otworzyć głowę. Słuchajcie, ja y, byłam na wykładzie y, profesora, który analizował obecny rynek pracy, bo obecny rynek pracy jest bardzo trudny, e, dlatego że no, jest kryzys gospodarczy, są sprawy popandemiczne. Przepraszam was, ale tutaj parkuję, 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 parkuję i tak parkuję do tyłu. <laughs> No i generalnie powiedział, że jedyną formą biznesu, która w tej chwili ma rację bytu, to są właśnie network marketing, że polecanie, że generalnie ludzie kupują tylko produkty przez polecanie, że nikt teraz nie kupuje nic e, tak po prostu, tylko pyta się znajomych, czy to widział, czy to słyszał, czy to próbował e, i czy to poleca. Także marketing rekomendacyjny moim zdaniem jest przyszłością. Ważne jest też to, że daje stabilizację, gdyż y, można go budować, y, wiecie, w pięćdziesięciu krajach. No to jest niezwykle, wiecie, coś, co daje mocną stabilizację, tak? Bo dany kraj może wejść w konflikt zbrojny, może wejść w jakiś kryzys gospodarczy, mogą być różne sytuacje, ale jeśli ty budujesz biznes w pięćdziesięciu krajach, masz klientów i dystrybutorów w pięćdziesięciu krajach, to ciebie taki kryzys troszeczkę omija, jakby nie ma na ciebie wpływu. I to jest istotne. I ja nauczę dwie osoby biznesu, ale takie, które rzeczywiście chcą skorzystać z okazji biznesowej, bo mój czas jest cenny, mój czas jest ważny, ja szanuję swój czas i szanuję swoje, słuchajcie, swoją, swoje umiejętności.
Można tu też mega rozwinąć się, jeśli chodzi o rozwój osobisty i ja myślę, że to po prostu jest niesamowicie ważne i dlatego jeśli chcesz, to zgłoś się do mnie, ale staw się z taką pełną gotowością i wiarą, że ja ci w, ten biznes, w tym biznesie naprawdę pomogę. I zapraszam.